Siemano, siemano, jestem Matjasz kropka P L, ja jestem Mateusz, mam ponad dwadzieścia lat, gram w tą grę od wczesnego dzieciństwa, no dobra, jak miałem jedenaście lat, to pierwszy raz to zagrałem, była beta jeden siedem, no i ta gra mi się po dzień dzisiejszy spodobała, wracałem, przestawałem grać, aż w końcu stworzyłem kolejny w życiu serwer, tym razem projekt, który jest mieszanką starych i nowych czasów, tych starych lepszych i tych nowych, e, ambiwalentnych czasów. Po wejściu na serwer każdy gracz się tu na spawnie pojawia. Pierwsze co widzimy, guziczek do R T P. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi na serwerach, e, czai serwery, jak są skonstruowane dzisiaj, wchodzi, może od razu na R T P polecieć, ale polecam obejrzeć sobie spawn. W pierwszej kolejności polecam wybrać pracę. W weekendy jest dwukrotny zarobek. Dwukrotnie zarabiacie dolarki w ekonomii, które możecie użyć w sklepie G U I pod komendą sklep albo na aukcjach z graczami pod komendą aukcja lub aukcje, jeżeli chcecie zobaczyć dostępne oferty. Tu mamy strefę info. Polecam zapoznać się z regulaminem, dołączenie do serwera jest jego akceptacją. Tu mamy skład naszej administracji, dwóch moderatorów, współwłaściciele, ja i moja Cookie sto siedem, nasz head admin, admin trzy jeden dwa cztery, dobry ziomek, nasi moderatorzy, nasz chat mod i streamer Fendrip, osoby, które znają się na rzeczy. Tutaj są rangi, rangi na razie nie są do kupienia, ponieważ ch-, chcemy, ażeby to się charytatywnie odbywało. Ja zarabiam, ja już mam pieniądze na życie, więc dla mnie opłacanie serwera nie jest problemem. Ale możemy komuś pomóc. Także wasze pieniądze nie będą szły do kabzy właściciela. Zakup rang będzie się odbywał poprzez portal do pomocy. Tam po prostu będzie trzeba wysłać potwierdzenie przelewu i tyle. Potwierdzenie z tej strony. Tutaj mamy jak założyć działeczkę, bo to jest serwer Survival plus działki z ekonomią, gildiami, crafting koksów, który został potem wyłączony przez Mojang. Nie wiadomo po co i na co, komu. Dalej idziemy, mamy legendarnego szamana, kilka perków do ulepszenia naszej postaci, do urozmaicenia tej gry. Mob arenka z P V P jeden osiem, arena P V P, zarąbiste miejsce. Strefa A F K z nagrodami, co piętnaście minut wam wypadnie kluczyk, który możecie na, e, różne nagrody zamienić. Klucz do innej skrzyni, także warto. Tutaj park dla zabicia nudy.
I lecimy dalej po naszym spawnie. Tu mamy skrzyneczki, możemy do nich kluczyki kupić. Co jakiś czas, czas rozdajemy klucze. Klucze są w eventach. To jest ostatnia skrzynka z eventu, otwarcia End City. W naszym spawnie można też w fajny sposób latać, tylko że teraz to coś zasłania. Blokuje przelot. Co my tu mamy? Komnatę netherową. Wejście do netheru na naszym serwerze jest darmowe. Nether jest otwarty, darmowe enchanty. Głosowanie na serwer, jeśli chcesz sobie dorobić. Raz na dobę, komenda głosuj przekieruje ciebie do strony z rankingiem serwerów. Trzymasz tysiąc dolarków do ekonomii oraz kluczyk do skrzyni survivalowej, także warto naprawdę i wspomóc serwer, i coś zdobyć dla siebie. Tu mamy podróżnika, który nas wyteleportuje w różne fajne miejsca. Idąc dalej po prawej mamy topki graczy powstające. Im więcej graczy będzie, tym też powstaną nowe topki. Tu mamy targowisko N P C-ów, oprócz ekonomii opartej na dolarkach. Mamy także ekonomię opartą na custom walucie u pana łowcy. Możemy drop z mobów agresywnych wymienić sobie na denarek, denary i zakupić u tych panów. Tu mamy kowala z O P itemami, z enchantami, których sobie nie założycie normalnie w grze. Tu mamy też szablony do zbroi nederytowych. Fajne ity, fajnie ponazywane, z enchantami. Tu mamy alchemika. U niego tak naprawdę mikstury kupicie sobie podstawowe miksturki za rozsądne ceny. Tu mamy pana, który wyświetla wszystkie aukcje graczy. Zobaczmy, co jest dostępne u naszych kochanych graczy. O, Igorek wystawił kałacha babuszki ze skrzyni sezonowej, jak i od Kowala, karabin szturmowy. Lepszy po prostu reload trójka, chociaż to jest najlepszy na serwerze, bo ma reload piątkę, najlepszy jaki działa w ogóle w grze. Od szóstki wzwyż się baguje już. Napierśniki i tak dalej. I młot Tora. Przechodząc obok topek, idziemy na drugą stronę, czyli mianowicie do naszej stoniareczki. Na serwerze jest drop ze stone'u. Pod komendą drop jest informacja o szansach na zdobycie danego minerału złoża. Tutaj takie same szanse są jak na mapie survivalowej. To jest jedna z funkcjonalności podczas jednych z kilku złotych okresów tej gry, jak był COVID. Wszyscy siedzieli, grali, była masa serwerów.
Mających drop ze stone'a. Ma to wady, zalety. Zalety nikogo nie kusi do X-raya. Nikt nie oszukuje i też jest losowość. I też jest trochę sprawiedliwe dla graczy na serwerze, chociaż mamy bardzo długie edycje, nie resetujemy mapy przez najbliższy czas, ale co kto lubi. I przejdziemy na mapę Survival. I nas wyrzuciło gdzieś na losowe kordy. Losowe kordy. I też możemy założyć działeczkę. Tutaj mamy łopatkę. Albo zrobimy to komendą zajmij. Możemy zrobić tak. Chcemy dodać gracza, to wpisujemy dodaj. O, jest Kubuś. Dodajemy Rmixa. E, usuniemy sobie Rmixa. E, powiększymy naszą działkę w ten sposób. E, usuniemy ją komendą opuść. I nie mamy działki. I jest drugi sposób założenia, czyli prawym przyciskiem po prostu klikamy. A tutaj nas system pilnuje, żebyśmy za małej działki nie założyli, żebyśmy nie gryfowali claimami terenu. Także mamy tutaj naszą działeczkę. Patyczkiem wyświetlamy lub chowamy jejże granice. Także polecam ten fajny system zakładania działek. I powiedzmy, że poszliśmy gdzieś na R T P. Pozbieraliśmy sobie troszeczkę surowców i chcemy wrócić na działkę. To mamy komendę działka T P i klikamy tutaj to i jesteśmy na miejscu, na naszej działce. Także teraz usuniemy tą działkę, bo jest nam niepotrzebna. No i teraz wracają nam bloki dostępne claimu. Teren możemy zwiększać za czas gry. Także to jest też fajna funkcjonalność. I nic nie ogranicza kształtu waszej działki. Możecie zrobić prostokąt, kwadrat. Nie macie głupiego bloku. Tutaj mamy po jednym przechwycone rzeczy. Po prostu nie ma durnoto, durnego stawiania bloku. Że jak na innych serwerach stawiacie i nam się robi działeczka o kwadratowych wymiarach. Tego nie ma.
Co tu mamy? Tu mamy przejęte itemki po jednym cheaterze. Znalazł jakiś sposób na kopiowanie itemów. My to załataliśmy. I co mamy do rozdania te itemy dla was? Klucze do smoczej skrzyneczki. Także wam to rozdamy. Jak wejdziecie na serwer, będziemy systematycznie rozdawać. Także polecam wbijać na minecity kropka p l.